Studenckie Koło Naukowe Spatium.
Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego Uniwersytetu Łódzkiego.
Zapraszam na warsztaty terenowe pod tytułem Jak wiele mogą zdziałać młodzi ludzie?
12 października wspólnie poszukamy odpowiedzi na pytania.
Jak sprawić, by ulice stały się bezpieczne?
Co zrobić, aby przestrzeń miejska była zielona i przyjazna użytkownikom?
Jak my, jako młodzież, możemy faktycznie wpłynąć na rozwój miast?
Tematykę tę będziemy również kontynuować podczas konferencji Młodzi o Klimacie 8 listopada na warsztatach pod tytułem Miasto dla ludzi, czyli jakie?
Podejmiemy próbę zaprojektowania miasta obywatelskiego, inteligentnego i zrównoważonego.
Miasta odpowiadającego potrzebom mieszkańców i użytkowników.
Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia w Łodzi.
Na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym.
I w Centrum Nauki i Techniki EC1.
Zapraszamy serdecznie.